Chcesz wypłacać pieniądze z fundacji i nie płacić od tego PIT-u? Normalnie każda wypłata świadczeń oznacza podatek, który każdy musi zapłacić. Fiskus zawsze chce swoją część, ale w fundacji rodzinnej ustawodawca zrobił wyjątek. Małżonek, dzieci, wnuki, a także rodzice, jeżeli są beneficjentami fundacji, dostają wypłaty bez podatku dochodowego. To całkowite zwolnienie z PIT. Przykład. Fundacja wypłaca na przykład synowi 100 tysięcy złotych. Sama fundacja zapłaci 15% podatku CIT, czyli 15 tysięcy złotych. Syn dostaje 85 tysięcy złotych i od tego nie rozlicza już podatku PIT. Zero dodatkowego podatku po jego stronie. Dzięki temu fundacja rodzinna pozwala legalnie przekazywać pieniądze najbliższym, bez podwójnego opodatkowania i bez straty po stronie beneficjentów. Chcesz wiedzieć, jak fundacja wspiera rodzinę bez podatków? Obserwuj mnie, pokażę Ci, jak działa to w praktyce.